Siemaneczko, mówimy chwilę w dzisiejszym odcinku vloga Tony Hawk Pro Skater Pro. Był u Casey Neistata, powiedział, że w wieku chyba 19 lat dorobił się domu jednorodzinnego. A my zobaczmy na żywo plac Tony Hawk Pro Skater Venice Beach, Kalifornia Południowa, Los Angeles. No bardzo fajnie, bardzo fajnie tu jest. No dużo graffiti. No to jakiś gołąb, nagrajmy go. No jak to wygląda? No ciekawe, ciekawa miejscówka. Chyba tutaj nikt nie jeździ zbytnio. No ale zawsze jest ciekawie, zawsze jest ciekawie, coś tam można pozwiedzać. A jeszcze wyjdźmy na tak zwany Industrial City. I tutaj na pałę można sobie przejść do Komety. Co ja mówię, do Kopernikusa. A tutaj ścieżka na Olsztyn i ścieżka na Grudziądz i tak zwany Malbork. Znamy te rejony doskonale. Dobra, to było na tyle. Wracamy po schodach i wracamy sobie na fajny lunch do Copernicus. Dobra, to było na tyle. Pozdrawiam. A jeszcze zakończymy to Lucky Luke'em z United States of America. Pozdro. O, to jakiś jeszcze koszykarz jest. Co to za pojemnik na gołębie jest? Chyba ja. Dobra, pozdrawiam.